Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś porozmawiamy o Xboxie, a mam też świetną informację dla fanów gier retro. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i zaczynamy. Dziś pogadamy o Xboxie i moim zdaniem o bardzo dobrej decyzji, którą podjęli dodaniu gier retro z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. To jest strzał w dziesiątkę, bo będziemy mieli dostęp do nawet pięćdziesięciu klasycznych tytułów. Rozumiem, że nie każdy z nas żył w tamtych latach, a teraz będzie miał okazję zobaczyć, jak wyglądały gry, które kształtowały branżę. To fantastyczna lekcja historii gamingu dla młodszych graczy. A to nie wszystko. Słyszałem też, że Game Pass na P C ma dostać odświeżony panel. Z tego, co widziałem w internecie, wygląda to obiecująco, choć nie używam Windowsa i nie mogę ocenić go na żywo. Ale wierzę, że poprawi to doświadczenia użytkowników. Wiem, że w dzisiejszych czasach dzieciaki i nastolatki najczęściej grają w Fortnite A, C S G O, LoL'a i inne popularne tytuły, które promują youtuberzy. Jasne, takie są trendy. Ale jestem przekonany, że znajdą się osoby, które z wielką radością zanurzą się w te retro perełki. Wielu starszych graczy będzie miało okazję do sentymentalnej podróży w czasie i przypomnienia sobie gier z dzieciństwa, a młodsi odkryją, jak to wszystko się zaczęło. To szansa na docenienie korzeni współczesnych gier i pokazanie, że dobra zabawa nie zawsze wymaga najnowszej grafiki. Niestety, jest jeden mały haczyk, te gry będą dostępne tylko w Game Passie. Osobiście wolałbym, żeby wydali je na fizycznych płytach. Wiem, że to nie jest niemożliwe, bo przecież gry od Segi, wydane na płytach, sprzedały się w milionach egzemplarzy. To pokazuje, że popyt na fizyczne wydania retro gier istnieje. Jednak w przypadku Xboxa i tych konkretnych tytułów, podejrzewam, że kwestia praw autorskich i ogólny kierunek rynku sprawiają, że wydawanie ich na płytach byłoby po prostu nieopłacalne. Firmy muszą zarabiać, a inwestowanie w fizyczne nośniki dla tytułów, które można zaoferować w subskrypcji, jest ryzykowne. Być może chodzi o złożoność licencji na tak wiele gier od różnych wydawców. Mimo wszystko, cieszę się, że w ogóle będziemy mieli do nich dostęp. To świetna okazja, żeby przypomnieć sobie stare dobre czasy lub odkryć klasyki, jeśli jesteście młodszymi graczami. Już planują z czasem dodać jeszcze więcej gier, co jest rewelacyjną wiadomością. Jestem bardzo ciekaw, jakie kolejne tytuły pojawią się w kolekcji. Dajcie znać w komentarzach, na jakie gry retro najbardziej czekacie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że te informacje się Wam przydały. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Widzimy się już w kolejnym odcinku.